Super jest żyć w czasach, kiedy mamy rywalizację Magnusa Carlsena z Nakamurą na chess kropka comie. Mianowicie, jak tylko Nakamura pobije swój życiowy rekord na platformie, no to zaraz Magnus Carlsen wkracza do akcji i próbuje ten jego rekord jeszcze poprawić i tak dalej, i tak dalej. Co jakiś czas zawodnicy się przebijają. No i właśnie niedawno Nakamura pobił swój rekordzik i ten historyczny rekord, najwyższy ranking ever na chess kropka comie został poprawiony przez Carlsena i wynosi teraz trzy tysiące trzysta czterdzieści w szachach błyskawicznych. W buletach było to e, tam powyżej trzy tysiące pięćset. No i tutaj poszedł e, wariant z goniec B pięć szach. Osobiście też grywam to białymi. E, bywa to dosyć wredne, szczególnie e, dla zawodników, którzy są obkuci w jakimś Najdorfie do trzydziestego ruchu, a tutaj można zejść z teorii. W partii roszada A sześć goniec D trzy wygląda to trochę głupio, ale plan jest taki, żeby zagrać C trzy, odejść gońcem na C dwa i wtedy całkowicie zająć centrum ruchem D cztery. Więc to jest dosyć ciekawe podejście. Na co Magnus odpowiedział skoczek F sześć, przeciwnik wieża E jeden, Daniel Naroditsky, E sześć, C trzy, B pięć, czyli widać już tutaj, że pan Norweg rozpoczyna tutaj ekspansję na skrzydle hetmańskim, no i jednocześnie w taki klasyczny sycylijski sposób robi miejscówkę gońcowi, żeby ten goniec elegancko działał sobie tutaj po długiej przekątnej, więc to jest wszystko teoria. Goniec C dwa, biały już chce zagrać D cztery, żeby całkowicie zająć centrum, więc zostało to zablokowane ruchem C cztery i teraz zawsze po D cztery mamy bicie w przelocie, no i problemów brak. Więc w partii A cztery wobec tego Naroditsky stara się te piony rozbijać z drugiej strony, no bo oczywiście wysunięte piony bez odpowiedniego wsparcia figur często stają się po prostu słabością. No i teraz, a, ważny szczegół, partia jest grana na trzy minuty plus zero sekund, nie na trzy plus jeden, jak to na Titled Tuesdayach, tylko na trzy plus zero. No i teraz oczywiście grozi bicie, jest związanie po linii A, więc goniec B siedem, żeby ta wieża została zabezpieczona. Naroditsky tak czy siak tutaj powybijał, no i zagrał sobie po prostu skoczek A trzy, czyli chytre podejście. Najzwyczajniej w świecie chce zabrać tego pionka z B pięć. No i mamy tutaj typowe zagranie, czyli najlepszą obroną jest atak, więc Magnus po prostu olewa tę presję na pionka B pięć, no i szykuje robienie roszady. Nastąpiło tutaj zagranie goniec E siedem. Goniec bije E cztery.
też jest dosyć ciekawym wyborem w tej pozycji i tutaj często dochodzi do takich wymian, no hetman B siedem oczywiście, żeby wideł nie zarobić, i w sumie ten pion na C cztery bywa bardzo upierdliwy, on mocno blokuje rozwój tego gońca z C jeden, co bywa kłopotliwe. No i jeszcze trzeba też wskazać, że teraz skoczek na B pięć nie ma zbyt stabilnej pozycji, więc to jest główny wariant i tutaj czarny ma naprawdę świetne statystyki, choć pozycja obiektywnie w równowadze, no ale wydaje się, że czarnymi grać po prostu wygodniej. Natomiast tutaj Carlsen podkręca atmosferę, no i gra goniec E siedem. Skoczek zbił na B pięć z groźbą wideł, no ale tutaj już nastąpiła roszada. I teraz faktycznie materialnie Norweg jest mocno w plecy. Natomiast ten pion C cztery, niczym taki klin wbity w pozycję oponenta, blokuje dar-, dalszy rozwój. A dodatkowo Carlsen ma mocną presję nałożoną na piona E cztery, co jest też fajnym atutem. No ale Naroditsky nie jest to arcymistrz z pierwszej łapanki. No oczywiście nie należy do elitarnego klubu dwa siedemset plus, ale blickarzem, buleciarzem jest niesamowitym. No więc tutaj proste, a skuteczne skoczek A trzy. No i w sumie groźba jest, ten pion C cztery jest tutaj podważany. No więc Magnus zabezpieczył kolegę i tutaj wygląda ciekawie zagranie E pięć. No bo jak skoczek gdzieś tam odejdzie, no to D trzy, zaraz tutaj jakaś maczuga i plan jest jasny, no bo czarne pola się osłabiły, więc nawet H cztery, H pięć można popchać, więc można tutaj sobie poatakować. No tylko problem jest taki, że po E pięć to skoczek wtryni się na E cztery. I dalej tutaj żadnego ataku nie będzie, a pion E pięć może nawet okazać się słaby za chwilę, no jaki, jakiejś tam presji na F dwa, no to już nawet nie wspominam. W związku z tym Naroditsky po prostu zbił na D pięć, no ale to poskutkowało aktywizacją gońca, no i teraz nastąpiło D cztery. I tutaj w sumie bardzo interesujące rzeczy zaczynają się dziać, ponieważ tutaj walka ma taki bardzo strategiczny charakter właściwie, ponieważ czarny ma pewną aktywność, ale jeżeli biały w jakiś swobodny sposób wyprowadzi swoje figury, no to zostanie z pionem więcej i wygra partię. Więc czarny musi, wiecie, takie szpileczki wbijać oponentowi, żeby nie dopuścić do tej aktywizacji. Bo póki co figury białego faktycznie słabo skoordynowane.
No i teraz mamy bicie w przelocie, hetman zbił na D trzy. Jeżeli chodzi o goniec bije D trzy, no to tutaj akurat prymitywna sztuczka, bicie na A trzy, bicie na C trzy. No i czarny momentalnie odzyskałby piona, więc luzik arbuzik. W związku z tym pan Daniel odbił sobie hetmanem. No wiadomo, pierwszy cel, zerknąć na punkt H siedem, no ale po drugie punkt C trzy też zabezpieczony. I tutaj, co zabawne, Magnus mógł całkowicie zrujnować strukturę pionową oponenta. W jaki sposób? No można było zbić na F trzy, zbić na A trzy i zobaczcie teraz, jak kuriozalnie to wygląda. Dosłownie każdy pion białego jest słaby, jest izolowany. Więc to wygląda po prostu fatalnie. No i teraz hetman A pięć z presją tutaj, a jeszcze dodatkowo być może ten hetman w ogóle przejdzie na skrzydło królewskie, więc to wyglądało super. Natomiast Magnus, co ciekawe, zagrał H sześć. Zauważyłem w tych partiach błyskawicznych Magnusa, że faktycznie on lubi wtrącić to H sześć. To myślę, że dosyć pouczający dla nas moment, że mistrz świata często właśnie tak pomiędzy debiutem a rozkręceniem się gry środkowej lubi tę furtkę dla króla wtrącić, więc warto to mieć na radarze, bo faktycznie tej furtki później w ferworze walki często brakuje. No ale biały się tutaj rozkręca, B cztery, w partii goniec E cztery, no i tutaj właściwie należało zbić. No i teraz jeżeli hetman odbije, no to można było tutaj powymieniać do spodu, no i faktycznie leci ten pionek z C trzy, ale są dwie lekkie figury za wieżę, więc biały właściwie niczym tutaj nie ryzykuje. No czarny absolutnie nie ma jak wygrywać w tej, w tej partii, więc można było w to pójść. Natomiast tutaj poszło hetman E trzy, no i to sprawia, że ten skoczek się mocarnie aktywizuje, no i teraz ten punkt C trzy no po prostu pada, więc najzwyczajniej w świecie podstawka pionka, choć pozycja dalej nie jest jasna, no bo teraz za to ten goniec mocno się aktywizuje, no i widać, że jakieś tutaj może kiedyś problemy będą występowały. I tutaj skoczek F D cztery w partii, skoczek E trzy wygląda ciekawie. Na pierwszy rzut oka to w ogóle wygląda idiotycznie, no bo goniec bije B cztery, ale teraz można zagrozić matem, no i wybić na D pięć. I okej, pion w plecy, no ale jest ten izolak, którego w miarę łatwo można atakować, więc to raczej w okolicach remisu. Natomiast po skoczek F D cztery No to ten hetman czarnego wkracza do akcji i tutaj Magnus przejmuje inicjatywę. No i też trzeba dodać, że zawodnicy już poniżej minuty za chwilę schodzą obaj, więc będzie z całą pewnością nerwowo. No i teraz ciężko coś z tym gońcem zrobić, no bo tutaj jeszcze jest presja na C dwa nałożona, więc jakiś skoczek bije B cztery, wiecie, wykorzystujące związanie po drugiej linii, więc biały w ogóle musiał się wycofać na C jeden, żeby obronić tego hetmana, żeby pion B cztery nie padł. No i tutaj właściwie seria czerwona następuje. Można było sieknąć E pięć, no ale Magnus walnął goniec G pięć, czyli takie bardziej łopatologiczne podejście. No z całą pewnością Norweg tutaj zwrócił uwagę na sytuację zegarową oponenta, czyli trzydzieści osiem sekund. No i wiadomo, że w takiej sytuacji to no, trzeba po prostu poczekać, tak? Trzeba stwarzać jakieś problemy oponentowi, żeby on musiał zużyć czas, żeby te problemy rozwiązać, no ale kluczowe jest, żeby po prostu samemu czegoś głupiego nie podwalić, no i przeciwnik się wywróci przez czas. No więc teraz biały się broni. No i Magnus w ogóle mógł się wtrynić na B jeden, ale odszedł po prostu na A cztery, czyli dosyć prosty plan ataku na B cztery. W partii B pięć. No i teraz Magnus mógł wybijać na przykład, jeszcze gorsza struktura pionowa będzie po stronie białego, no ale finalnie zdecydował się na po prostu skoczek C pięć. Czyli zobaczcie, jak w gruncie rzeczy proste szachy tutaj gra mistrz świata w szachach błyskawicznych, czyli wszystkie figury do akcji. I faktycznie, jak się teraz przyjrzymy tej pozycji, wszystkie figury czarnego coś robią, więc nastąpiła tutaj fajna aktywizacja, to mi się jak najbardziej podoba. No i teraz Naroditsky no, powinien jakkolwiek się aktywizować, żeby w ogóle mieć gdzie chodzić, no ale on zagrał skoczek C sześć, co no, po prostu nic nie daje tak de facto. Choć trzeba też przyznać, że Magnus tutaj popłynął, ponieważ no, można było bić na E trzy na przykład. Mi się to podoba, żeby popsuć tą strukturę pionową, no ale Magnus się połasił na pionka i podwalił widły. No bo zauważcie, że tutaj skoczek A siedem z widełkami po prostu wchodzi, no i role w tej partii się odwracają. Czyli skoczek A siedem, dajmy na to hetman odchodzi, no i teraz jest skoczek oraz pionek za wieżę. Piony na jednym skrzydle, więc to daje naprawdę duże szanse na utrzymanie remisu czarnymi w tej pozycji, no ale zdecydowanie to nie czarny gra tutaj na wygraną. No chociaż oczywiście to jest partia na trzy plus zero, więc trzeba jeszcze dodać sytuację na zegarze, która jest fatalna dla Naroditsky'ego, więc być może tutaj z jakością mniej dalej to Carlsen by grał na wygraną, no ale obiektywnie no to duży błąd po stronie Norwega. Natomiast pod presją czasu Naroditsky zagrał w ogóle skoczek D cztery, chociaż cztery sekundy na to zużył i to sprawiło, że no po prostu pion w plecy po stronie białego, no a jeszcze dodatkowo figury czarnego są po prostu bardzo aktywne, więc ciężko sobie wyobrazić, żeby tutaj biały no miał coś mądrego stworzyć. W partii hetman A cztery, czyli ten hetman dalej bardzo aktywny, no biały próbuje jakkolwiek tutaj wkroczyć do akcji, no ale czarny jest po prostu szybszy. Figury czarnego są zbyt mocarnie ustawione, żeby biały cokolwiek miał tutaj namieszać. W partii hetman D trzy jest atak na tego skoczka. No i teraz nastąpiło wybicie. No i teraz tak, jeżeli bicie pionem, no to okej, można się wtrynić na A dwa, no i dajmy na to, dojdzie do takiej sytuacji, pion więcej, plus słabość na E trzy, no raczej w rękach Magnusa jest to wygrana, no ale jeszcze partia się toczy. Przykładowo, gdyby tutaj udało się wymienić ciężkie figury, gdyby zostały same skoczki i króle, no to szanse na ustanie tej końcówki białymi mocno by wzrosły, no bo czarny nie bardzo ma gdzie wytworzyć wolnego pionka, którym by zasuwał do pola przemiany. No ale tutaj przy hetmanach na desce, no to zawsze dodatkowo można atakować na króla, więc no faktycznie trzeba to ocenić jako przegraną. No ale w partii bicie na E cztery, hetman B cztery, więc tutaj po prostu widły. No i teraz jeszcze szansę dawało wieża F jeden, no i tutaj dochodzi do mm, podobnej sytuacji, czyli ten pion E trzy dalej jest tutaj słaby, no ale jeszcze walka się toczy. No a w partii Naroditsky zagrał hetman B jeden, co po prostu podwala figurę, no i tym oto sposobem Carlsen wygrał i wbił trzy tysiące trzysta czterdzieści na chess kropka comie. Więc teraz zobaczcie, jak tutaj wygląda sytuacja w tabeli liderów. Magnus Carlsen trzy tysiące trzysta czterdzieści, a Hikaru jakieś żałosne trzy tysiące dwieście, więc ponad sto oczek teraz mu brakuje do e, Carlsena. No oczywiście Hikaru znacznie więcej partii gra na chess kropka comie, bo jednak częściej streamuje. E, natomiast e, no cóż, no te waha- wahania są u niego większe, także kto wie, być może ta presja Magnusa Carlsena wjedzie Nakamurze i teraz Nakamura się odpali, żeby jeszcze wyżej poprzeczkę zarzucić. Także fajna jest ta rywalizacja do śledzenia, fajnie, że się przebijają ciągle, jeżeli chodzi o te rekordy. Jeżeli chodzi o Jana Krzysztofa Dudę, znajduje się on aktualnie na miejscu dwudziestym czwartym. Co ciekawe, tak jak widzicie, sporo jest tutaj niearcymistrzów w tej czołówce, czyli widać, że te szachy klasyczne od szachów błyskawicznych, szczególnie przez internet, znacznie, znacznie się różnią. Także cóż, trzymamy teraz kciuki za Nakamurę, no i zobaczymy, ile mu zajmie pobicie rekordu Magnusa.